Number 47 said to number 3, you the cutest jam.
Hej, Elvis jestem.
Hej, Magda.
Jestem lepszą żywą formą Elvisa. O, Maja idzie. Hej!
Hej, Maja jestem. Magda. Zostawić kartę, zazwyczaj biorę za to pieniądze, ale to dla ciebie za darmo. Okej, postaw mi tarota. Która karta do ciebie przemawia? Ta. Karta cesarzowej, będziesz bogata.
Wow, Magda, czy to ty?
Magda!
Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are
Ejo, kochani, patrzcie, co mam.
Które to twoje płyty?
Nagrałam co nie z Eminemem. Feata nagrałam, no. Jechał do mnie do Polski z Teksa.
Tych płyt.
No tak z 50 tych płyt, ale ogólnie to ta jest Eminem feat, a ten, ja tutaj piosenki, wiecie, muzykę miksowałam i w ogóle ten pan. O Boże, czy to ten bad boy? Franek, przywitaj się, to nasza nowa koleżanka. On jest gorący, trzymajcie mnie.
Do niego zdycha połowa lasu.
Tak?
Ale ja nie, ja zdycham do Eminema.
Ty gadasz?
Chodziło mi się o Eminem jest gorący, sorry. Franek.
Hello, darkness, my old friend.
Ile on ma w ogóle lat?
Mógłby być moim ojcem, co nie zmienia faktu, że jest fajny, chyba z 50 parę.
On nie był twoim wujkiem?
51. No, ale mógłby być moim ojcem. Jest wujkiem, ale mógłby być moim ojcem.
Coś kręci, coś zakłamuje.
Ja kręcę. Wiecie co, jesteście strasznie toxic.
Interesuję się samochodami. Jestem mechanikiem.
Wow. Jaki jest,
Fajnie jesteś.
Jakie jest twoje ulubione auto?
Ford Mustang.
Wow!
Jezu, Eminem jeździł takim, nawet byłam na przejażdżce raz z nim.
I know you want me, baby. I think I want you too. I think I love you, baby.
Taki
To on nie jeździł jeepem?
Ale akurat miał tego do teledysku.
On jest bogaty, on może mieć kilka samochodów.
Dosłownie, dziewczyna, co sobie wyobrażasz? Jak przyciśniesz, to tak kopie.
Iska w siedzenie.
No, tak wali konia.
Magda, może cię oprowadzimy po okolicy.
O, byłoby świetnie.
Super pomysł, idziemy.
Idę.
Szkoda, że tak wyszło słabo z tą pogodą.
No, w ogóle słońca nie ma, ale przynajmniej mamy gad tam na drzewie.
Ktoś napisał swój inicjał.
Ale romantycznie.
U nas takich kapus nie ma. U nas to wódka on the most się nakłada.
On the most?
You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home.
Wow, that's romantic.
Mamy dobry.
Nie ja, ale mamy.
A, to jest gołąb, widziałaś? O mój Boże!
Co to? To łabędź po polsku.
O, jaka piękna woda!
Nie rób tak, nie rób tego! Ej, dobra, w lato możemy się tu kąpać, ale to chyba nie jest odpowiednia pogoda na dziś.
To chyba przesada, co? Chodź.
No.
Co uważasz o sytuacji, którą zrobiła Magda?
Nie jestem w stanie uwierzyć, że to zrobiła. To było takie emocjonujące. Ale nagrania z moim wujkiem innym były lepsze.
Wow, to było niespodziewane. Wow.
Dziękuję. Uważam, że nie było to odpowiedzialne, ale wyglądało super.
Nie wiem, co powiedzieć.
Uważam, że to było bardzo nieodpowiedzialne, ale bardzo śmieszne, bardzo mi się podobało.
Też tak uważam.
To jest woda polska, świeża, czysta. Z czystej robiona.
U nas w Platerówce może być kim tylko się chce.
Tak, każdy może wyglądać jak chce i robić to, co chce. Oczywiście bez przesady, więc no, mamy nawet Elvisa, kamieniarę, debila.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Bad boya i każdego, kogo jeszcze zachcemy.
Nie skacz, jak idziesz.
No weź te karty i po prostu przetasuj je.
Ej, bo to się nagrywa.
Przybliż kartę.
To mój wujek, więc nie wiem, czy jesteś warta jego uwagi. Jasne, kochaniutka, już stawiam, czekaj. Czekaj, kurde, co na mnie?
Jakimiś samochodami.
A nie przynajmniej, tylko Magda.
Ulubione auto.
Widać!
Dobra, zostaw ten bagiet.
Mnie tu nie ma.
Co ty pokazujesz tam gołębi nie ma?
Ale wyłaź z tej wody, a nie
Ry. Ry.